Hejka moi kochani, z tej strony MelanieGame, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Oczywiście jest to kolejny odcinek z Momio. Przed chwilą nagrywałam, ale niestety no nie wyszło. Okazało się, że to wszystko się nie nagrywało, więc no, super, brawo ja. Tutaj jak możecie zobaczyć, wbiłam już drugi poziom naszego kota. I dzisiaj jeszcze nie wybrałam imienia dla tej kotki. Daję wam jeszcze, żebyście pod tym filmem napisali imię dla tego oto kota. Tutaj wam go pokażę. Wczoraj go kupiliśmy w wczorajszym filmie, więc napiszcie pod tym filmem jeszcze w komentarzach, jak nazwać tą kotkę. Wbiłam jej drugi poziom, a Idrisowi wbiłam czwarty, więc mam nadzieję, że jest wszystko super jak na razie. Tutaj niestety nie jest zbytnio nic ciekawego, ponieważ nie mogę się załadować do szafy ani do sklepu. Nie mogę się właśnie ani do sklepu załadować, ani do szafy. A szkoda, bo chciałam sobie poprzybierać się. I właśnie tutaj wczoraj jeszcze zmieniłam sobie zdjęcie profilowe na takie. Tutaj w dodatkowych są takie dwie góry w chmurach. I tutaj jest to, co już było. A filmik to jest ten mój najnowszy właśnie. I tu właśnie mamy posta z tym nowym zwierzakiem. I w ogóle to jest ten wczorajszy film. Zmieniłam też sobie tło pasujące do mojego ubioru i tak to właśnie wygląda. Teraz rozdamy sobie jednej osobie, którą wylosuję Momo, bo uznałam, że będzie takie losowanie jedno. Więc sobie wylosuję, mam zamknięte oczy. Też trochę na dół, do góry może i tą. Erelia, wygrałaś moje Momo, które są załadowane. O, czyli moje wszystkie Momo, także gratulacje, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, Erelia. Okej, więc wygrałaś. Takie losowanie, bo nie miałam co zrobić z Momio. Znaczy z Momo, więc pójdziemy sobie teraz na moje główne konto na Gwiezdinę, ponieważ tutaj nie ma już za bardzo co do roboty. Okej, więc jestem już tutaj. Zostało mi tutaj 19 dni Momio Plus i właśnie nie pokazałam, a wbiłam tutaj 71 poziom. O nie, tutaj też mi się nie chce szafa załadować, na serio. No nie, ale tutaj mamy przynajmniej jeszcze coś innego do roboty. Więc tutaj, o, no myślałam, że komuś odpiszemy, ale jednak to jest tylko tiki jak zawsze. Więc może tutaj też zrobimy losowanie na Momo. Więc zrobimy sobie losowanie, może trochę w górę, trochę w dół, nie wiem, i ty. O, Angie. <laughs> No tobie niestety nie dam Momo, no ale bardzo serdecznie pozdrawiam Angie96. No, więc tak jakby nie wyszło. Więc może wezmę tą pod nią, czyli Kamikaze 3E. Więc może dam Ci moje naładowane Momo. Proszę bardzo. Tylko że ty masz 71 poziom i nie wiem, po co dałam Ci Momo, więc... <sighs> Brawo ja. Okej. Odbierzemy sobie może jajko.
Okej, wygraliśmy 100. I tutaj w ogóle na 72 poziom są takie włosy i one są zresztą bardzo ładne. Idziemy sobie może do moich zwierzaków na tym koncie. Tutaj mamy właśnie Zenka, który jest na 5. poziomie. I właśnie on tak wygląda. A tutaj jest Bella, która właśnie tak wygląda. I może wbijemy jej, słuchajcie, 5. poziom, więc idziemy grać w 3 punkty, czyli coś, co jest naszą ulubioną dzienną rozrywką z naszymi zwierzątkami. Także zacznijmy tutaj pięknie zbierać birmo. Ten odcinek nie jest bardzo ciekawy, ponieważ nie mogę się załadować do szafy. Nie mogę dojść do szafy, więc to jest naprawdę bardzo smutne. Próbowałam się wcześniej przelogować i w ogóle, ale to nic nie daje. Pewnie dopiero później będę mogła i to jest bardzo złe. Ale okej, gram, gram. O Boże, prawie bym kliknęła bombę. Ale na szczęście nie. Dobra. Może coś innego? O, jest. Super, no to czekałam na coś innego poza bombą. O! Chyba wszystko kliknęłam. Nie wiem. Okej. O, myślę, już chciałam klikać wszystkie. Raz mi się pojawiło tak wszystko z bomb, ja to poklikałam i sekunda i już nie grałam. O, super. Chyba coś nie wbije jej tego poziomu. No, coś mi się nie wydaje. Okej. Tak to wygląda, więc jest super, naprawdę super, bardzo pięknie. No nie wiem, czy to wbije poziom, bo ja zazwyczaj, jak wiecie, gram do 300 albo do 400, no ale coś chyba tutaj nie wyjdzie nawet do 300. Super! Super, nawet do 300 nie doszło. Super zakończenie. To nie wbije tego, jestem pewna. Chociaż... O! Jednak się myliłam, jednak wbiło. <laughs> Więc jednak się myliłam, no ale jednak jest. Więc może... O tak, mamy ją nareszcie tak w takim normalnym, więc może ją umieścimy sobie w pokoju. Bo jest naprawdę bardzo cute. I Zenka też sobie umieścimy, bo on jest już normalny. Tak, i myślę, że tak będzie dobrze. Jej! I to chyba nie jest jej maksymalny poziom, bo u Zenka to jest maksymalny. Nie, to nie jest maksymalny. Także jest spoczko, dam sobie ją koło siebie. I teraz mamy ją przy sobie. Więc może zmienimy sobie na żółty. Albo nie, zostawimy na taki, jaki był. Okej, więc jest dobrze. Tutaj dalej mi się nie chce załadować, więc może pójdę do pokoju i zobaczę sobie, jak wygląda to w pokoju. O Jezu, jakie to jest śliczne. Jejku, naprawdę bardzo ładne, podoba mi się. Naprawdę. Tutaj widzę, że nie chce mi się to załadować. Ojejku, ale to jest ładne. Czy coś tutaj jest nowego?
O, jakieś takie ściany takie są. Podłogi nie ma, dywanu nie ma, a szkoda. No, więcej nic nie ma nowego, ale ten stolik jest taki piękny. Boże. Ja mam 12 szafirów. Jezu. To też jest takie ładne. To może sobie to kupię i umeblujemy pokój w nowych rzeczach. Czyżbym chciała to zrobić? Czy wydam jednego szafira? No oczywiście, że to zrobię. No Boże, ja już tego nie mogę <laughs> wytrzymać. Ach, tak, jaki on jest śliczny, ten stolik. Dobra, to może od razu zacznę sobie przemeblowywać pokój. Chociaż w sumie na razie tej kanapy nie będę używała, to ten stolik chcę zmienić. Boże, jaki on jest cudny. Naprawdę. On jest taki piękny. Czy mogę pod niego dać zwierzaki? Nie, ale mogę przed niego. Jejku, ale to jest taki cudny. Naprawdę. O, i nareszcie mam pod co dać ten dywan, który drugi kupiłam. Nareszcie. O, myślałam, że się nie zmieści, jednak się zmieści. Albo tutaj dam ten dywan. O, może tak, no nie, to się za bardzo zlewa ze sobą, więc nie wiem. Ale to jest cudne, więc zapis zmiany. Tak to wygląda. Wiem, że ten odcinek nie jest za bardzo ciekawy i chciałabym przypomnieć też, że tu... Tak, to już będzie koniec. I chciałabym też przypomnieć, że ja wyjeżdżam jutro rano nad morze i wrócę około 20 sierpnia, więc przez prawie 20 dni, przez niecałe 20 dni nie będzie filmów i postaram się jeszcze coś dzisiaj wrzucić, ale nie wiem, bo muszę się pakować i wszystko, to takie różne inne rzeczy. Napiszcie w komentarzach, jak nazwać kotkę, na pewno ją nazwę. Oczywiście na moją będę aktywna codziennie, więc można do mnie pisać, wysyłać prezenty Momo i w ogóle na komentarze też będę dalej odpisywała i serduszkowała, także dziękuję za oglądanie i pa!